No chciałbym wam się pochwalić falistymi, jakie udało mi się wczoraj kupić. Znalazłem ogłoszenie, całkiem niedaleko mnie, tak powiedzmy 50 km ode mnie. Także bliziutko. No i spójrzcie, jaka ilość ptaków. No nie spodziewałem się, że tyle kupię. To wszystko zależało od ceny, jak z gościem rozmawiałem, więc no troszeczkę potargowaliśmy. I w sumie no, wyszło na to, że zabrałem od niego wszystkie te ptaszki. On sobie zostawił chyba z 10, już wcześniej odłożył sobie z 10 falistych na dalsze, jak gdyby na dalszą hodowlę. Natomiast resztę postanowił sprzedać. Tu są oczywiście i dorosłe, i oczywiście młodzież, którą miał z tych właśnie dorosłych. Także to jest taka, powiedzmy, mieszanka i starszych, i młodszych ptaków. W sumie mamy tu 57 sztuk, tak jak żeśmy wczoraj liczyli. Wieczorkiem byłem u niego, łapaliśmy. Oj, się ruszam i one tak wszystkie skaczą. No będę musiał wpuścić się do woliery. Wolierę na szczęście mam wolną, to jest ta wolierka. Zresztą będę wpuszczał, to pokażemy, opowiem jeszcze. Dużo tych ptaków jest, tak jak mówię, nie liczyłem na to, że tyle będę miał. Ja sobie wolierkę zacząłem przygotowywać w budynku, w środku, dlatego że no, chciałem po prostu dokupić sobie ptaki do lęgów, dlatego że no, nie mam praktycznie żadnych falistych już u siebie, młodych na sprzedaż. Ludzie pytają, więc no, dobrze byłoby, żeby mi tam się coś do wiosny jeszcze wykluło. Zresztą i tak muszę mieć część ptaków na dworze, bo wiadomo, że przychodzi zima, one się już nie lęgną, chociaż różnie to bywa. A część ptaków muszę mieć w budynku, żeby cały czas po prostu te młode się wychowywały, rodziły, żeby się dalej kluły. Także mam tak w ten sposób rozdzielone u siebie papuszki faliste. No tu część na pewno zabiorę do budynku, tak jak mówię, wolierę sobie zacząłem przygotowywać, może właśnie i pokażę, co tam robię. Taka chyba 1,80 m mi wychodzi i długości, nawet szerokości. No całkiem przyzwoita, natomiast nie na taką ilość. Nie spodziewałem się, jak powiedziałem wcześniej, że tyle uda mi się ptaszków kupić. Kupiłem jeszcze, od razu pokażę, jak już jestem tu na zewnątrz, zeberki. Zeberki jest 8 sztuk. Tyle tylko miał. Też widziałem, że miał kilka odłożonych, pokazywał mi w klateczce. Odebrał sobie też chyba z 8, za dużo w takim razie nie miał. Chyba że wcześniej sprzedawał, nawet nie wiem. Nie pytałem już o to. Jedna widzę fajna jest taka zeberka, samczyk bardzo ładny. Taki rudy.
Ładne. Te sobie oddzielę, osobno będę je sobie trzymał. Tu jak mówiłem tak samo, będę musiał do tamtej wolierki odłożę sobie ze 20 sztuk. Tak z 10 par będę sobie przebierał kolorystycznie, natomiast te 30 parę sztuk, co tu mi zostanie, zostawię sobie już do wiosny w tej wolierce. Niech tam się dobierają. Ja myślę, że tak tu jest część na pewno par dobranych, bo skoro on je miał w zeszłym roku u siebie, też miał wolierce, miał taką sporą wolierkę, bo miał ze 4 metry długości. Powiedzmy z metr, metr 20 szerokości. Taka długa była. No fajna, fajna taka woliera, osłonięta była cała teraz właśnie folią, także tam nie wiało im. Ja u siebie nie mam tu osłoniętej tej woliery, natomiast mam jakby z trzech stron, ja może odsunę się troszkę dalej, pokażę jak to wygląda. Bo tu mam tak i zadaszona, plecy są osłonięte, ten bok, tu są wejście, drzwi do zakładu jest zasłonięte, a to wszystko jest pod taką dużą, dużą, pod takim dużym dachem, pod taką jak gdyby wiatą, więc w zasadzie tu nie wieje, zresztą ta ściana kolejna też jest zamknięta, w zasadzie mają tylko tutaj jak gdyby te światło i no a to jest strona akurat południowa, też tak się odwrócę, pokażę jak to wygląda, tam jest ulica. Także też ulica, <laughs> mówię ulica, od południa strona, także tutaj nie ma ani wiatrów specjalnie. Także myślę, że tu zimno im nie będzie. Zresztą obok mam te papużki faliste, które pokazywałem już niejednokrotnie. Cały czas tu siedzą, nieprzykrywane są na zimę, nic tu się nie dzieje. Nie zdarzyło mi się, żeby jakokolwiek i kiedykolwiek nam zmarzło, także myślę, że one też były na dworzu, to nic się im nie będzie działo. No cóż, nie będę ich tu trzymał, bo chcę je wypuścić. No i oczywiście dam szybciutko jeść. A potem jak będziemy je łapać, będziemy wybierać, to może jakiś krótki filmik nagramy, obejrzymy. Tak jeszcze chciałem tak, jak już tu tak bliżej jestem tych papużek, bo potem ciężko będzie mi podejść tak blisko. Patrz, ale tu sporo samiczek też jest. Zresztą ten gość mi mówił, że on chyba ma u siebie większość samic, więc no zobaczymy, jak to wygląda. Ja z kolei gdzieś ostatnio mam nadmiar samców. Myślę, że nie tylko ja, wszyscy hodowcy z tym się borykają. Zresztą zawsze tam, gdzie są potrzebne samce, to ich nie ma, natomiast gdzie raczej nie zawsze, to mnóstwo się tego rodzi. Ale tu faktycznie może nie ma aż tak wiele tych samców. Zresztą to się potem wszystko okaże, jak będę wyłapywał je do swojej wolierki. Także szybciutko je wypuszczam i dajemy jeść. No jestem już w środku, postawiłem je na półkę, także będę otwierał. Takie sobie Takie sobie zrobiłem podwójne drzwiczki. Nawet wczoraj szybko przygotowałem, jadąc po te papuszki, bo bałem się, jak będą takie szerokie, jedne duże, to mi one wszystkie będą zwiewać. No, zaczynają pomału papuszki wyglądać i już wyfruwać. No, wyskakujcie małe, wyskakujcie, <laughs> jak siedzą. No wyłazić, wyłazić. Ja myślałem, że ucieszycie się, że wam klatkę otworzyłem. O, ale wiatr robią, ale podmuch. <laughs> Jaki zimny wiatr. Na rękę mi jeden wskoczył. Mnóstwo ich, ale duże, ładne ptaki, naprawdę. Gość mówił, że są ładne i nie okłamał mnie wcale. Naprawdę są duże. No jeszcze troszkę ich zostało. No dawajcie, dawajcie. No przewaga, no właściwie niebiesko-zielone w zasadzie. Nie ma jakichś takich zbliżonych. Ta widzę, taka do tęczowej, ładna, z żółtą maseczką. No prawie jak tęczowa, można by powiedzieć. No uciekaj mała. No jeszcze mi zostały trzy, dobra. Jeszcze ta ostatnia, zieloniutka. Wyskakuj, wyskakuj. Dobrze, ona sobie spokojnie wyjdzie, a teraz spójrzmy na te stado. Nie, no jest ich dużo, nie będę gadał. Haha, naprawdę dużo. No mam u siebie w sumie, no mam u siebie więcej, także tu się nie ma co tak podniecać. Ale w jednym stadzie nie, dlatego że tu obok w tej wolierce mam w granicach 30 sztuk. Mam tam jeszcze porozdzielane, mam takie porozdzielane właśnie po trzy parki w takich klatkach większych. To tam mam taki klatek chyba też ze 3 i w jednej wolierce mam tam blisko 18 sztuk chyba. No nie liczę tęczowych, tęczowych to akurat inaczej, one sobie siedzą zresztą osobno, więc ich też nie liczę. Mam na pewno więcej, ale no teraz w jednym takim stadzie mnóstwo ich tu. Fajnie. No teraz to będzie ćwierk na podwórku. Niesamowicie. Widzę, ta zielona siedzi. O. No i dobra, wyfrunęła i już będziemy mieli. O, tu się trzeba powolutku ruszać, bo to wszystko <laughs> wszystko fruwa. Dobra, idę, lecę po jedzenie. Będziemy do nich zaglądać.